Cześć Wam wszystkim. Dawno nie było żadnego konkursu na kanale Wędkarstwo Giętka Wędka, więc trzeba to w jakiś sposób zmienić. Mamy od firmy Cuzo parę fajnych gadżetów do rozdania. Główna nagroda to jest fotel Vexa o wartości około pięciuset złotych, więc jest o co walczyć. No i ze dwie nagrody pocieszenia dla tych, którzy nie będą mieli tak dużo szczęścia jak ta osoba, która wygra, dwa stoliki od Cuzo. Fotel, który tutaj widzicie, jest jedną z nowości, jeśli chodzi o firmę Cuzo i czym się wyróżnia? Tym, że jest bardzo wygodny, jest wydłużony właśnie tutaj, z tego względu, żeby można było w różnych pozycjach na nim wygodnie odpoczywać. Nie dość, że możemy wykorzystać go do wędkowania codziennego, to sam już posiadam taki fotel i powiem Wam, że możliwość tego, że się można na nim fajnie położyć, sprawia dużo przyjemności podczas zasiadek karpiowych, jak jedziemy nad wodę kilka dni. Czy chcemy posiedzieć przy ognisku, czy przed namiotem, czy w namiocie i tak dalej, i tak dalej, to możemy go sobie właśnie w ten sposób rozkładać. Możliwość regulacji tego oparcia jest naprawdę ogromna. Dodatkowo fotel ten ma coś w sobie, czego nie będzie miał żaden inny. No chyba że dostaniecie go bezpośrednio od nas. Nasze logo. Wędkarstwo Giętka Wędka. Więc jeśli lubicie nasz kanał, lubicie nasze przygody wędkarskie, to będzie fajna pamiątka dla zwycięzcy. A nawet jak nie lubicie naszego kanału i naszych przygód wędkarskich, to będzie fajny fotel dla wędkarza. Ale to nie jest wszystko. Słuchajcie. Dla drugiej, trzeciej osoby wylosowanej z tego konkursu będą otóż to takie właśnie stoliki, które można sobie położyć obok fotela i postawić tutaj wszystko, czego potrzebujecie. Od przynęt po napoje i jedzenie. A żeby wziąć udział w tym konkursie, nie musicie robić dużo, bo wystarczy, że wskoczycie tylko na Facebooku na stronę Elektrostatyka Cuzo, polubicie ich profil, napiszecie pod tym filmem gotowe i będzie wszystko w porządku.
Dodatkowo ten film pojawi się również na Facebooku, więc w komentarzu pod spodem wkleję Wam link, który Was przekieruje na YouTube i tam będziecie mogli właśnie dopisać gotowe w komentarzu. Ze wszystkich osób, które wykonają to niewielkie, niewielkie zadanie, bo naprawdę nie jest wymagające, wylosujemy trzy osoby, które zostaną nagrodzone i powiedzmy, że ten konkurs będzie trwał do dwudziestego piątego maja. Także dwudziestego piątego maja o północy kończymy przyjmowanie zgłoszeń w komentarzach pod tym filmem, a dwudziestego szóstego bądź siódmego zrobimy losowanie i poinformujemy zwycięzców. Więc jeśli chcecie śledzić dalsze losy tego konkursu, to przy okazji musicie również zaobserwować nasz profil Wędkarstwo Giętka Wędka, jednak to nie jest wymagane. Jedyną rzeczą wymaganą jest polubienie fanpage'u na Facebooku Cuzo Elektrostatyk.